No i siema, witam, cześć. Dzisiaj pierwsza wyprawa z Rutusem. Wybrałem się na pola, żeby się z nim trochę osłuchać, żeby się nie nawkurzać w lesie. Przyjechaliśmy na wioski. Pójdę na takie poletko, gdzie bardzo dużo wychodziło. Popoprawiamy trochę po amfibię. Do pierwszego dołka. No i mamy taką blaszkę. Powiem wam pierwsze wrażenia po 10 minutach. No jest fajnie, jest fajnie, trzeba się go osłuchać. Głębokości jakieś tam ma. No dobra, zobaczymy. Strasznie się gryzie z pinpointerem. Szukamy dalej. Sygnał około 40-45. Kopniemy, zobaczymy. No i kawałek harmoszki. No i pierwszy sygnał jak dzwon, 75 stały. Sprawdzimy go. No i taka blaszka kolorowa. I taki mały drucik. Ale bardzo słabo go sygnalizował, płytko był. No i Rutusik wytargał pierwszą monetkę. Dosyć głęboko była. Co to za monetka, to już się chyba nie dowiemy. Chyba że... No nie wiem, chyba nie jakiś prusak będzie. Ale gładki, wytarty z obydwu stron. No ale dobra. Coś tam już zaczynamy go słyszeć. Lecimy dalej. I kula od breneki. I kawałek kosy. No i takiego guziczka wytargał. Strasznie zjedzony. No i zmieniliśmy pole. Pierwszy sygnał guziczek, głęboko. Ledwo słyszalny był. Pastuch tu jest włączony. I powiem wam, że nawet daje radę. Nie wzbudza się tak bardzo. Amfibia to tutaj szalał, nie było szans w ogóle chodzenia. No zobaczymy, zobaczymy. Idziemy, szukamy. Dobra, mam sygnał. Widzę, że jest dupa od łuski. Mam nadzieję, że nie będzie cały pocisk, bo chyba 75. Rozkopiemy, zobaczymy ją. No jest. Pusta. Szkoda, kurde, że powyginana. Mosiężna.
Ale zabierzemy ją. Lecimy dalej. No i wytargał następną monetkę. Też strasznie zjedzona. Pewnie dwa fenolki będą pruskie. Nic nie widać. Szukamy dalej. No i mam takiego kalesoniaka. Też zaczął ostro padać, trochę słabo się zrobiło. Ale trudno. Patrzcie, kto tu do mnie przyszedł. Jakaś mućka ciekawska. Powiem wam, że zwijam się stąd, bo byczek się mną zainteresował i idzie właśnie w moją stronę. Tak, tak, pogadaj tam sobie. Patrzcie, całe statko za mną idzie i drze japę. No i dobra, jesteśmy już pod promem. Skończyliśmy na dzisiaj. Pogoda nas wygoniła. Strasznie leje. Nic, a co tu mogę powiedzieć o wykrywaczu? Na pewno jest stabilny, stabilniejszy niż Nokta. A co dalej, to zobaczymy, jak się będzie spisywał. Dwie monetki dzisiaj wyciągnął na przechodzonych polach. Podsumowania nie było, w sumie nie było co. Jeszcze krótszy wypad niż ostatnio. No dobra, widzimy się przy następnej wyprawie. Narka.